Przed współpracą ze Stavą y, dowoziliśmy również burgery, z tym, że była to nasza noga w restauracji. Bardzo często goście narzekali na czas i jakość dowiezionego posiłku, z racji tego, że w tym się nie specjalizujemy. Y, Po wejściu w współpracę ze Stavą zauważyliśmy dużo większy wzrost sprzedaży, jeżeli chodzi o burgery. Goście dużo bardziej chwalą y, jakość posiłku, który dojeżdża. Jest zawsze ciepły, na czas i, no i lepiej jest to zrobione. Jeżeli chodzi o współpracę ze Stavą, y, nie mam na co narzekać. Wszystko jest dobrze przemyślane. Dzięki współpracy ze Stavą możemy się skupić bardziej na tym, aby robić kanapki, a nie męczyć sobie głowy tym, że trzeba te burgery dowieść, pomyśleć gdzie, jak i w ogóle. Po prostu robimy to, w czym jesteśmy najlepsi, a Stava robi to, w czym jest najlepsza. Oczywiście jestem zadowolony z, z współpracy ze Stavą. Od momentu, kiedy są, mam naprawdę dużo mniej problemów.